Dobra, to jest dzisiaj moja fura, którą się będę przemieszczał.
Mixbate que susu te ikote tale kate tushika kate tushike kate yumle te kate mete ne kate yumle chanjo sele nukuchma ke muchlanta matushike tal kate yumle shatkin kate shati kuta ki tale mete.
Robię tortillę pierwszy raz w życiu. <laughs>
Taki to jelonek z Piotrka.
Dzieciaki się wstydzą. <laughs> Wait. Dobra, siema wszystkim. Startuję z kolejnym odcinkiem. Jest dzisiaj ze mną Marcin, będzie moim przewodnikiem. Tam dalej jest Martin, eee, nasz kierowca, znaczy kierowca, kierowca z Mexico Entero, którego poznaliście już ostatnio, jak podróżowałem z nimi. Dzisiaj jedziemy na kolejną wycieczkę. Co będzie, to dokładnie zobaczycie później. Myślę, że to będzie bardzo udany dzień. Zaczynamy od street foodu, zjemy jakiś tacos. No i zapraszam na odcinek, będzie na pewno ciekawy.
Bueno, está bien. Bueno, está bien. Ok. Pero podemos acercar un poquito como...
Pamiętajcie, jedzenie na street foodzie jest zawsze najlepsze. Hola.
Hola.
Buenos dias.
Buenos días.
<laughs> A. Takie bułki jeszcze z tym nie jadłem. Co to jest typowo?
To, to nazywa się torta.
Torta, tak? I to jest to samo, co dają do yy, tak, tacosów?
Torta.
Nie, ta, tapasów.
Tak, no e, nadzienie, że tak powiem.
Nie? Ostro.
Zobacz, masz tutaj z serkiem, głównie to jest e, wieprzowina. Masz asado, czyli taka grillowana.
A. Mhm.
E, tutaj widzisz cebulka podsmażana, kiełbaski, chorizo, salchichas.
Cebulka, tak. Ja taką bułę jedną bym spróbował.
E,
Patrzcie, jak tu zalało wszystko.
Wchodzimy do pierwszej świątyni w Kołę, która jest w dżungli. Zaraz zobaczycie. Dobra, tutaj jest miejsce, gdzie możecie sobie wynająć rikszę albo e, rower. Widzicie, dziecinne też macie. Cena ile kosztuje? A, rower sześćdziesiąt.
Tak, rower sześćdziesiąt, a riksza sto pięćdziesiąt.
A riksza ile? sto pięćdziesiąt. Dokładnie.
Riksza na
Dobra, to jest dzisiaj moja fura, którą się będę przemieszczał. Jak będzie słońce, to parasol jest. Wszystko jest. No i dobra, ruszamy. Dzisiaj elegancko. <laughs> Nie muszę pedałować sam. Eee, no tak jak wam mówiłem, wynajęcie takiej rikszy sto pięćdziesiąt wychodzi to trzydzieści złotych mniej więcej. Eee, jaki mamy tam dystans mniej więcej?
około dwóch kilometrów.
Około dwóch kilometrów jedziemy.
Płasko.
No, całkiem przyjemnie. No i zaczynają się tutaj już powoli ruiny. No i tutaj możecie zobaczyć, to jest pierwsza świątynia, w której jestem. Ale, oj, na to można było wejść. Czy to...
Kiedyś tak.
Ja.
Kiedyś tak, ale może już niedługo, bo to tylko jest przez, przez COVID, żeby za dużo ludzi się nie gromadziło na górze.
O nie.
E, więc to od niedawna dopiero nie można. Ale mam nadzieję, że od przyszłego roku już będziemy mogli wchodzić, bo to jest naprawdę rewelacja, czterdzieści dwa metry.
No. Kurde. Ale szkoda, ale bym tam chciał wejść do góry.
No chyba, że stać się na karę pięćdziesiąt tysięcy dolarów, to nie, żartuję, dolarów meksykańskich, <laughs> czyli pesos.
Nie, meksykański, no. Kurde, ale fajne.
Ale, ale zobaczcie, że jesteśmy prawie sami, więc to jest plus też tej, tej pandemii, że, że nie ma tłumów.
No. Bardzo, bardzo. No to dobra. Marcin teraz coś powie od siebie.
Witam Państwa serdecznie. Ja jestem Marcin Wierzbiński. E, dzisiaj jestem z grupą <laughs> całą, całą jednoosobową, tak?
Jednoosobową.
Z Mexico Entero.
<laughs> Z wami wszystkimi, pamiętajcie, z wami wszystkimi.
Tak. Będę dbał o waszego Piotrka. E, nie wiem, jaką rolę dzisiaj przyjmę. A, przewodnik niech będzie.
Będzie dobrze.
Niech będzie przewodnik, opiekun, e, tłumacz, co tam, co tam chcecie.
Przewodnik, tak, nie będzie.
E, słuchajcie, kochani, jesteśmy w Coba, w, w strefie archeologicznej. E, jedna z moich ulubionych tak naprawdę. Coba jest specyficznym miejscem. Nawet nie wiem, czy poczułeś tą energię, jak tutaj jechaliśmy e, tymi rikszami, rowerami, a na swojej różowej panterze.
Ale, ale to jest super, że to jesteśmy w dżungli, tak jakby w dżungli, no może nie w dżungli, w le... jak to powiedzieć, w lesie czy w, w dżungli, można powiedzieć, tak?
Tak, możemy się tak powiedzieć, to jest dżungla, tak naprawdę to jest dżungla.
No.
Tutaj e, Państwu może się wydawać, że ta dżungla meksykańska to nie jest taka jak na filmach, bo faktycznie jest To dżungla karłowata, bardzo niska.
Mhm.
Tak jak na filmach, no to bardziej Gwatemala. Tam jest inne podłoże, te drzewa po prostu są większe i mają dostęp wszystkie do wody.
No.
Tam jest, tam jest troszkę ziemi. Tutaj jakbyśmy zaczęli coś kopać, to dziesięć centymetrów i później skała wapienna.
No. Kamień. No.
Tutaj za mną e, Wielki Kopiec, <laughs> tak się nazywa ta świątynia, Nohoch Mul w języku Majów, bo tu jesteśmy, e, wiem, że Piotrek byłeś w Mexico City i tam częściej mówi się w języku Nahuatl, Azteków, natomiast tutaj w tym rejonie mówimy w języku Majów, czyli tak, cały Yucatan jest Maya Yucateco i w języku Majów to oznacza duży pagórek.
Tak. Mhm. Cały Yucatan ogólnie, tak?
No jest dosyć spory, czterdzieści dwa metry, najwyższa świątynia na Yucatanie, można było się na nią wspiąć, sto dwadzieścia schodów, zależy tam, zależy w którą stronę się wybrało, bo tak naprawdę sto dwadzieścia, ale niekiedy tam się pójdzie prawą stroną troszkę więcej ze schodków, bo jak widzicie, dosyć jest takie hardkorowe wejście.
No właśnie. Niestety teraz nie można. No.
Ci Państwo, którzy już tutaj byli, to, to wiedzą, szczególnie jakby popadało, to jest całkiem nieźle, czterdzieści pięć stopni. Mega fajna, mega fajna świątynia.
Dobra, co tam się odprawiało dokładnie? Tutaj też było wycinanie serca i, i tak dalej, jak, tak jak w, czy w Chichen Itza, czy, czy tutaj?
A co tam się... Na górze jest, są różne zdania. Tak naprawdę są zdania podzielone, bo tutaj, jak widzicie, jak oglądaliście pewnie filmiki Piotrka z Tulum czy z Chichen Itzy, tam były inne, inne świątynie.
Mhm.
Świątynia e, schodzącego Boga. Jakbyśmy tam podeszli na samą górę, byście zobaczyli płaskorzeźbę, postać, e, która jest głową w dół i dla niej się budowało tą świątynię, więc to powiedzmy taka podstawka pod świątynię, sześćsetny rok, natomiast świątynia na górze dziewięćsetny rok naszej ery.
dziewięćset.
Więc uważa się, że prawdopodobnie Majowie budowali ją przez trzysta lat.
Przez trzysta lat.
Więc dosyć, dosyć...
Dobra, teraz Marcin jeszcze powiedział, że teraz tak naprawdę tutaj są trzy główne świątynie, czyli jest tak Kobe, e, Chichen Itza i w Tulum. Tam gdzie widzieliście, nie wiem, wczoraj lub przedwczoraj, nie wiem kiedy ten odcinek wstawię. E, I są trzy główne takie miejsca, do których tutaj się jeździ. A tak naprawdę w samym Yucatanie jest czternaście tysięcy takich miejsc. To sobie pomyślcie. A w całym Meksyku czterdzieści cztery chyba powiedział? Jakoś no coś ponad czterdzieści tysięcy. Tutaj w ogóle w miejscu, w którym jestem, czyli w tym Kobe, tak naprawdę, o, sorry, moja woda spadła. Jest tylko trzy procent odkrytych tych rzeczy, a jeszcze masa jest po prostu gdzieś, wiecie, poukrywana, zasypana ziemią lub coś takiego.
Isma, una pregunta. ¿Ese es Chechen o no?
Lecimy dalej. Kierowca się nieźle rozpędza.
Dobre tu jest. Wróciliśmy teraz tutaj, gdzie się oddaje e, rowery i riksze. I oni wszyscy krzyczą do turystów Majan Uber. <laughs> Fajnego mają tutaj Ubera. W dżungli. Co to jest ogólnie?
To boisko.
Aha, to jest boisko.
Idziemy na boisko do gry.
Aha, no tak, widać te, te, te okręgi, obręcze, no.
Obręcze, bramki. <laughs> Można powiedzieć obręczy.
Ale to jest jakieś małe.
Jak chcesz, to możemy stanąć tutaj w cieniu. Tak, porównując do tego, no oczywiście w Chichen Itzy widziałeś największe e, do tej pory odnalezione we wszystkich krajach Mezoameryki. E, w Chichen Itzy jest największe. Tutaj jest troszkę mniejsze to boisko do, do gry w pelotę. Pelota to jest hiszpańskie słowo, które oznacza piłkę, ale tak naprawdę Majowie nazywali tą grę pok-ta-pok, bo piłki były zrobione e, z żywicy drzewa gumowego zapote.
No. Mhm.
One były takie kauczukowe, one się odbijały od tych kamiennych platform, pok, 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 pok i nazwano pok-ta-pok. Coś podobnie jak w ping-pongu, nie?
Tu na tym małym boisku ile osób grało? Bo tam grało po siedem, a tutaj?
Tak samo, tak samo po siedem, więc był, był już tłum, łatwiej troszkę, bo można było wejść na platformy.
Też? Jaka to jest różnica niesamowita. Tam niesamowite duży ten. No.
No i już łatwiej to przebić, bo już są takie platformy, jak widzisz, ukośne. Piłka dosyć ważyła sporo, tak między trzy nawet a pięć kilogramów, więc taka lekarska piłka, mniej więcej wielkości piłki do, do siatkówki, więc można było e, odbijać, nie wolno było używać stóp ani rąk, więc kolanem, biodrem, łokciem, barkiem, więc trzeba było mieć ochraniacze.
To. No. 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 No.
Zazwyczaj e, piłkarze mieli ochraniacze skórzane czy drewniane, żeby można było taką ciężką piłkę uderzyć.
Tutaj zaraz koło tej strefy archeologicznej znajduje się jeziorko, w którym krokodyle są. Dobra, dojechaliśmy teraz do wioski. O, dzieciaczki idą. Majańskiej, który jest tutaj szaman. I to jest takie...
Hola, Malokin. Jakbyś chciał się przywitać po majańsku, to jest Malokin.
No. No. Malokin.
Malo to jest dobrze, a kin słońce.
Malokin. No.
Życzę ci dobrego słońca. Malokin.
Ale...
Hola, dile hola.
Się wstydzą.
¿Cómo están?
E, biorę piwko dla szamana. Tutaj ci szamani to są... Tak, ten szaman tutaj to jest podobno taki z prawdziwego zdarzenia, bo o tych w Mexico City to słyszałem, że i są, i nie są. Także ciężko powiedzieć, czy są prawdziwe, czy nie, ale tutaj ten podobno jest. No, dzieciaki nas zaprowadzą. Hola.
Hola, Malokin.
Hola, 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 maloquín, maloquín, maloquín.
Malokin, Malokin. Nigdy nie pytaj dlaczego i patrz pod nogi.
No. Patrzcie, jak wygląda prawdziwy dom. Mogę tam podejść?
Jasne, że tak. Może zaczniemy od kuchni.
No, tak możemy zrobić.
Empezamos por acá. Hola, amigo. ¿Cómo estás? Malo? Tulaka? Uts?
Hola.
Hola, Maloki. Maloki.
Popatrzcie.
Także tutaj jesteśmy w kuchni.
Martin.
Kuchnia dosyć ciekawa. Palenisko. Tu się dziewczyny podśmiewają, że będą sławne.
Jakieś placki.
Jakbyś chciał spróbować zrobić tortillę, bo tutaj podstawa diety to jest tortilla. Zobaczcie, to jest e, z mąki, z mąki kukurydzianej, gluten free.
To tortilla to do wszystkiego.
A można zobaczyć, jak tutaj
I na palenisko.
powstaje, powstaje tortilla. Może chcesz spróbować, co?
Dobra, robię tortillę pierwszy raz w życiu. <laughs> Nie wychodzi.
Ha? Bela doce de la noche que oye.
Nie wychodzi mi.
Oni tam o tobie coś opowiadają, wiesz? Później ci Martin przetłumaczy.
Eh, ya
Okej. Dobra, zrób z, y, zbliżenie.
Tak?
Patrzcie, jak mi wyszła, a jak pani wychodzi. Idealna, a mi jakoś nie.
Tak, ale i tak nie jest źle.
<laughs> Poprawię. Zaraz idzie na blachę i spróbuję od razu, jak wyszło.
Nie mejor.
Dobra, e, moja się robi, pękła tam niestety.
Okej.
Ya.
Idziemy dalej, zaraz tu wrócimy. A powiedz mi jeszcze, to jest miejsce takie, e, gdzie tutaj...
Możesz zobaczyć, nagrać, jak wyglądają takie ule w środku.
O, tu jest ul.
Hmm?
No, ale ciekawe. A to jest miejsce takie, y, że tutaj normalnie turyści mogą przyjechać, to raczej nie przyjeżdżają do nich.
Tutaj, wiesz, akurat Mexico Entero jest chyba rodziną nawet tutaj.
Ale to, a, to czyli tylko, tylko wy przyjeżdżacie, a inni nie, tak?
Tak, tak, tutaj tylko, tylko my przyjeżdżamy.
No to tyle fajnie. Czyli to tak naprawdę wygląda, że to jest takie... Oni tu tak naprawdę żyją, to nie jest zrobione pod turystów.
No, naprawdę żyją. Później przejdziemy do, do miejsc, gdzie, gdzie śpią.
Naprawdę tak...
Eee, praktycznie wszędzie, gdzie coś zjecie, na przykład tu bardzo popularna cochinita pibil, e, czyli wieprzowina natarta w takiej, takiej paście.
Mhm. O. Teraz do szamana przyszliśmy. Hola.
Kate meten hat hoke kuche te kate me kichkle mama kichkle tata tushpi tale kate yumle letishano le tutke bakate shana mai tal wet nuge kate meten kate ti kate su sutki bakate ki pult ko belo tushpi ki tale tushpi ti kuti bat bore kate yumle letishano le tutke bakate tale kate meten yum to shishol ka no pichi ka tushpi ki tale tushpi ti kuti baten kate yumle letishano lu ka yum le matin kate wet shutale lu kate kanko belo tushpi ki tale tushpi ti kuti baten kate ki bine kate yumle to me kichkle mama kichkle tata kate yum ha ke hoke kuch te prin pa tu iko te tale kate tushpi kate tushpi ke kate yumle te kate meten kate yumle chandu sele nu kuch ma ke much lanta mat tushpi ke tale kate yumle e shat kin kate shati kuta ki tale meten kate yumle ka pe tale ten ma to ki tu bu than sama ki tale kate yumle te ki kate ki bore kate yumle e shat kin kate shati khut ke ba kate yumle ki ma ki wol te tale shim te ki tale kate yumle leti shanu haleti hut ki ba kate yumle Kate bin kate yumle Eshate kin kate hesate huti baki tale kamete ne yumle te kibina ki tale kate ete kin kate wet longa kate yumle te kate takalo tak te kalo ki nagra pa kate she pormish bate kate le te shana hule tu te ba kate yum to te cruz mat mat.
Taniec, taki troszeczkę folklor majański, taniec jelenia.
Mhm. No.
Ja to zawsze się śmieję, bo każdy z nas jest czasem trochę, trochę jeleniem i mężczyźni tańczą tutaj taniec jelenia. Więc jak będziesz chciał wziąć udział, to też, to też możesz.
Mhm.
Zaraz może się połapiesz w regułach i w zasadach.
Dobra.
Więc jak chcesz sobie zobacz, jakie...
Co tam kopią? Grób?
<laughs> No dosyć ciekawe pytanie, zaraz to e, <laughs> sprawdzimy.
Chyba tak. <laughs> Chyba. <laughs>
Taki to jelonek z Piotrka. Pues podemos juntos foto, una foto? Sí, sí, se puede. Dwa, trzy. Wyborowa.
A te dzieciaczki dochodzą do szkoły, mają normalnie?
Tak, chcesz obejrzeć szkołę? Chcesz zwiedzić szkołę?
Ale mają to normalnie, tak? Czyli się uczą.
No, tu mają szkołę, tak. Jak chcesz, to możemy podejść do szkoły.
No możemy podejść, no.
Mhm.
Patrzcie, tak wygląda dom. Pokażę wam później jeszcze w środku, się postaram pokazać.
Już pójdziemy skrótem. Wiesz, jak to się mówi, nie? Najdłuższe podróże zaczynają się od tych słów.
Tak.
Pójdźmy skrótem.
<laughs>
Są szkoły, które takie jeszcze później...
Dobra. Tu macie taką szkołę. Ona całkiem dobrze wygląda. Tu dzieciaki do dwunastego roku życia muszą chodzić do szkoły. Później nie wiem, ale patrzcie to drzewo też. Ale wygląda niesamowicie.
Tutaj boisko,
Nie jest, nie jest tak źle. Są, są fundacje, które nazywają się Maya Friends.
kościół. Mhm.
Jest, tak, pomagają, zbierają pieniądze na, na, na przybory do szkoły, na rowery.
Pomagają mi tu po prostu. No.
E, ogólnie, ogólnie jakaś pomoc jest e, tutaj dla Majów na sezonowe pomoc.
Dobrze. Tutaj jeszcze możecie, możecie zobaczyć właśnie dwunastego, czyli jutro, bo dzisiaj jest jedenasty. E, świętują e, tutaj, jak Marii z Guadalupe? Tak. Święto. Naprawdę bardzo dużo widziałem osób, które na rowerze jechały e, z tymi pielgrzymów właśnie. O, pielgrzymów, zgubiłem to słowo. Jechali już właśnie, żeby jutro świętować z figurkami, na przykład na plecach lub na rowerze przy, przyczepionymi. Dobra, idziemy zjeść teraz tego, co?
Tak, idziemy na lunch, nie?
Pla- a placka?
Aha, no tak.
Właśnie, chodźmy mojego placka zjeść, którego zrobiłem.
Faktycznie, bo to jest taka, taka... Ja myślę, że oni już zjedli twojego placka, wiesz? Taki fajny był.
No nie. <laughs> Oby nie.
<laughs> Hola, ¿qué tal? Ahí, ahí, sí, ahí está.
O! <laughs>
Qué bueno, ¿eh?
Mm, very good. <laughs> Jest mój placek, ale jest taki gorący, że nie mogę go w rękach trzymać.
No, de campesino.
Tutaj ktoś jeszcze przyszedł.
Ah, de coba.
Czekajcie.
Dni do tygodnia takie mniejsze hamaki.
Okay. No, patrzcie, jak pani to robi. Tutaj hamak robi. Tak jak przed chwilą Marcin powiedział, to się robi około tygodnia, nawet może być dłużej. I ona tu przeplata jedno po drugim. No nie.
Każdy ma swoją technikę, nie?
Ale pracochłonne, masakra. Dobra, teraz przyjechaliśmy na obiadek. Możecie zobaczyć. Tutaj banany ciachane, mięso mielone. To jest to, co jadłem na targu. Yy, kurczę, nie pamiętam jak ta miejscowość. Tam, co byłem ostatnio z Jackiem właśnie i z Mateuszem. Tutaj mięsko. Wygląda smakowicie. Teraz najważniejsza sprawa, którą zaczynam dokładnie dzisiaj. E, jest licytacja moich rękawic, w których walczyłem na Fame M M A, plus mojej koszulki, z której wychodziłem, z podpisem i na rękawicach, i na koszulce. Także jest to bardziej takie, wiecie, takie okolicznościowe. Sorry, bo mi rozjaśniło. Może stanę w tą stronę. To jest bardziej takie, wiecie, no po prostu, co jest grane z tym obrazem? O, można to bardziej tak wylicytować, wiecie, jako pamiątka i tak dalej. Wszystko przechodzi na leczenie synka mojej koleżanki, z którą chodziłem razem do szkoły. Pomagałem już tam chłopczykowi rok temu. Chcę teraz pomóc.
Leczenie jest cały czas potrzebne. E, później wam jeszcze powiem dokładnie, o co chodzi, ale pamiętajcie, na dole w opisie znajdziecie linki do licytacji i osobno rękawic, i osobno koszulki. Jeśli macie możliwość, chcielibyście taką koszulkę wylicytować, proszę o okazanie dobrego serca. Naprawdę pieniądze idą na szczytny cel. No i zależy mi po prostu, żeby jak najwięcej tego się tam uzbierało. No nie ma co ukrywać, no. Bo no po prostu trzeba pomagać. Pamiętajcie, że warto pomagać. I teraz jeszcze na sam koniec pokażemy wam dwie cenoty. Myślę, że będą to, nie wiem, zobaczę jakie, a jakie to są w ogóle? Są w... Dobra, zaraz zobaczycie.
Palomitas i Agua Dulce.
No, zaraz zobaczycie. Dobra, pierwsza cenota Palomites, Palomitas, no. I patrzcie, jak tu się wchodzi. Ona jest typowo podziemna, tak?
Zakryta, tak, zakryta.
Zakryta. To fajnie, bo taką chciałem odwiedzić, bo w takiej jeszcze nie byłem ani raz.
Jedna z głębszych w rejonie, sześćdziesiąt metrów głębokości.
Ho.
To jest tro-, troszkę nawet głębsza niż ta, w której byłeś w, w Chichen Itzy.
No, tam, tamta nie wiem, miała pięćdziesiąt właśnie.
Tak.
Wow. No. Dobra, zejdźmy niżej jeszcze. Ale robi robotę. I nie ma tu nikogo.
Tutaj zobacz, tu korzenie drzew zwisają. Czasem one się pokrywają już później, e, wapniem. Tworzą się później stalaktyty. Masz tutaj mnóstwo stalaktytów.
Dobra, idę na dół, zobaczcie gdzieś stąd. O, ale źle stanąłem. Robi wrażenie, serio. Tu się oczywiście można kąpać. E, mi się jakoś nie chce, ale kapie. Cały czas z góry. Patrzcie, tu możecie zobaczyć, jaka ta woda jest czyściuteńka. sześćdziesiąt metrów ma głębokości ta cenota. Idziemy jeszcze teraz do kolejnej cenoty Aqua, Aqua Dulce?
Aqua Dulce, no? Słodka woda.
Aqua, Aqua Dulce, słodka woda. Meksykanie ogólnie tacy ma malutcy są, co nie? Czy Majowie akurat tacy są?
Akurat w tym rejonie.
Akurat w tym rejonie tacy są niscy, tak? Bo właśnie, kurczę, bardzo to zauważyłem. Jest ciepło, no, strasznie się ciepło zrobiło.
Idziemy do nie?
O.
Nad morzem tam u ciebie w Tulum to...
Tam będziemy schodzić teraz.
Ciebie w Tulum nad... No.
No i wchodzimy.
Wow. Patrzcie. Ale wielkie. O, tam jest jedno wejście. Chyba się tu poziom wody bardzo podniósł. Bo patrzcie, jak tu jest nadal zalany balkonik. Poziom wody chyba jest dość wysoki, co?
Tak, normalnie jest piętnaście metrów, teraz mówię, że około osiemnaście, takie trzy metry, trzy metry wyżej.
No. Trzy metry się podniosło. No i dobra, koniec wycieczki. Wracamy. Było naprawdę super. Dziękuję Mexico Entero. Czekajcie od razu.
Okej, dobra, jedziemy.
Dobra, wycieczka za mną. Dziękuję bardzo, było mi naprawdę miło. Dziękuję Ewa, dziękuję Mateusz za zorganizowanie tego. E, co? Jeśli będziecie w Meksyku, ale zaczęło świecić. Polecam wam mega Mexico Entero. E, na dole macie linki wszystkie. Tak widzieliście, zwiedzia-, zwiedzałem z Jackiem, później była Iwona, teraz Marcin. I naprawdę świetnie było, także polecam. W ogóle Meksyk wam mega polecam, bo jest tu naprawdę masa fajnych miejsc. Myślę, że na pewno wam się spodoba.
Ja już się popłakałem od tego słońca, naprawdę, już mnie trzymasz, wiecie, to już kadrujemy już dziesięć minut i tak już zeszło.
<laughs> Ale zaczęło walić po oczach właśnie, no. <laughs> Teraz cały czerwony będę.
<laughs> Więc ja również bardzo dziękuję, tour sponsorowany przez Mexico Entero.
Normalnie nie jestem.
Ja mam na imię Marcin Wierzbiński. Było mi bardzo, bardzo miło, ja też się bardzo dużo nauczyłem. Już parę ruchów z M M A mam opanowane, więc już nie będę się bał wyjść na miasto.
<laughs> Tak. Dobra, to nic.
<laughs> Dzięki.
Jeszcze zatrzymaliśmy się tu u jakiejś rodzinki. Hello. <laughs> Ale się dzieciaczki wstydzą. <laughs>
Tushka watales tes. Oye. Hu hu beita kaman chen chapo tos nahe ma nahe beita ya.
Dzieciaki się wstydzą. <laughs> Wait. <laughs> Jak się cieszą.
Shupto masi katanes maya.
<laughs>
Oshabai se be awach esta oshabai ma shupto.
Ucieszone dzieciaczki.
Ajá. Regala una a tu hermana.
<laughs> Bye bye. <laughs> Jak wam się podobała dzisiejsza wycieczka? Dla mnie spoko. Naprawdę fajnie było to zobaczyć. Idę się właśnie przejść do Chińczyka, coś zjeść. Powiem wam, że fajnie się je meksykańskie jedzenie, bardzo mi smakuje. Ale nie cały czas. Jakbym miał cały czas jeść, to zaraz bym był taki gruby. A trzeba dbać o formę. I tak, nie ukrywam, że nie jest już tak dobrze, jak było na walce, no bo się nie da. <laughs> Ale, ale i tak jest spoko. Zjem, później trening. No i co? No pamiętajcie o tym, że zaglądnąć do opisu lub na mojego Facebooka. Tam jest licytacja tych rzeczy dla małego Kajetana. Ma naprawdę chorobę, którą jeden na milion osób ma. Straszne, naprawdę. Dlatego warto otworzyć serca. Myślę, że to też fajna sprawa. Eee, jeśli mi kibicujecie... O, ale rozjaśniło, sorry. Jeśli mi... Co się stało? No, bo słońce tak wali, że... że masakra, no. No myślę, że to na pewno fajna opcja. Jeżeli, jeżeli byście chcieli taką pamiątkę. A jeśli nie, to może znacie jakieś e, firmy, które chciałyby zalicytować taką koszulkę i takie rękawice. Też by było fajnie. Na zdjęcia jest tam położony e, mój puchar. Puchar nie jest do licytacji. Puchar zostawiam sobie na pamiątkę. E, no i tyle, no. Idę zjeść, co później to nie wiem. Jutro już stąd wyjeżdżam. No powiem wam, że Tulum to jest miejsce, w którym się można zakochać i zatracić. Spokojnie mógłbym tu posiedzieć parę dni dłużej. Nawet z dwa tygodnie <laughs> dłużej. Ale muszę jechać dalej. Filmik będzie wrzucony w sobotę, czyli zostało mi sześć dni. W piątek wylatuję do Kolumbii. sześć dni, jadę do jednego miasta, później wyspa, później Cancun. Na samą końcówkę. Dobra, bo coś mi tu gada. Jeszcze jedna rzecz przed końcem. <laughs> Ostatnio, znaczy wczoraj, przedwczoraj dwa filmiki po tysiącu doszło. Zostało jeszcze sześć. Już niedużo. E, także sobota, niedziela, będę o tym przypominał, bo najwięcej ludzi ogląda filmiki. Także kto jeszcze nie zostawił suba, zostawiajcie. Lecimy po sto pięćdziesiąt koła, żeby się udało. Wszystko w waszych rękach. No ja nic więcej nie zrobię. Ja jedynie mogę wam o tym przypominać. No i tyle, no. <laughs> Dzięki wielkie.